Cześć, siemano, z tej strony kottoization i to jest kolejny filmik informacyjny, ponieważ... Aha, Cytrynka, przywitaj się. O Jezus, ja robię. Cytrynka, przywitaj się.
Dzień dobry.
No. I, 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 i niestety znowu wyjeżdżam i nie będzie mnie na kanale przez dwa tygodnie, ale, ale, ale kiedyś powrócę i będzie dużo filmów. Więcej niż teraz było przez ten tydzień. Bo
I możesz zrobić konkurs, jak wrócisz.
no, zrobię. Więc, więc... Aha, i jeszcze będę, nie wiem, czy na sto procent, ale wydaje mi się, że tak, będę właśnie z Cube Worlda nagrywał. Tutaj ja mam dziesiąty poziom, na innej postaci miałem jedenasty, ale mi się zresetowało i na jeszcze innej mam drugi. E, e, z tym, że dwie pierwsze to są łucznicy. Klinis Polska ma trzydziesty piąty też łucznik i Danko ma piętnasty jako wojownik. A ty, Cytrynka, masz Cube Worlda?
Grałem, bo, grałem, ale nie mam.
Aha. Dobra. No dobra, to, to by było chyba na tyle w tym fascynującym odcinku. E, trzy, ups, co ja robię. Dobra, więc trzymajcie się i do zobaczenia i cześć. O, płot naprawdę. E, pożegnajcie się. Królik. Do nogi. Dobrze. Więc cześć. Ch, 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 ch. Dobra, już skończyłem. Znaczy jeszcze nie skończyłem nagrywać, ale to się wytnie. Tutaj moje wyczyny paralotniarskie.
Mhm. To się wytnie.
A! Żyję! Tu, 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 tu. O, dziurka.